Powiem Wam, że strasznie ciężko jest znaleźć miejscówkę tutaj w Krakowie, nawet na tak spokojnych osiedlach jak nasze, żeby móc sobie na spokojnie porozmawiać, bo wiecznie ktoś gdzieś jest, albo ktoś kosi sobie trawę, albo jakieś dzieci się bawią wokół. No tak to wygląda, ale myślę, że i do takiej rzeczywistości powinnam przywyknąć, jeżeli chcę robić to, co robię. Konstrukcja z moich słuchawek i z plecaka. Zobaczymy, jak długo utrzyma się w ten sposób kamera. Dzisiaj chciałabym z Wami poruszyć temat, którego ja w sumie googlowałam bardzo, bardzo często w swoim młodszym życiu i można powiedzieć, że do tej pory troszkę się też tym zmagam, a mianowicie jak być sobą. Jak być sobą w towarzystwie, w pracy, wśród najbliższych, wśród rodziny. Nie okłamywać samego siebie, że zachowujesz się w jakiś dziwny sposób, a potem wręcz masz wyrzuty sumienia. Powiem Wam szczerze, że od kiedy pamiętam, to miałam wrażenie, że staram się jakoś wkupić w towarzystwo, zachowując się podobnie jak oni. Może niektórzy z Was powiedzą, że to jest naturalne, że każdy z nas takie coś po prostu w sobie ma. Jeżeli jest jakieś stado wron, to musimy krakać jak i one, tak? Tak to się mówi. To oczywiste, przecież to jest oczywiste, że w pracy będziemy zachowywać się inaczej, no i przy rodzinie i przy znajomych także. Przy znajomych prawdopodobnie będziemy zachowywać się jak najbardziej swobodnie, a przynajmniej tak powinno być, jeżeli mamy odpowiednie grono znajomych, przy których faktycznie możemy czuć się w 100% sobą i nie będą cię jakoś negatywnie oceniać w jakiś taki negatywny sposób, tylko są twoimi przyjaciółmi i wspierają cię w tym, jakim ty po prostu jesteś. Przy rodzinie będziemy troszeczkę grzeczniejsi, no bo tak to jest z rodziną, nie? <laughs> Nie mówi się po prostu wszystkiego, chyba że faktycznie ktoś ma takie bardziej kumpelskie relacje ze swoją rodziną. Ale no, jeżeli chodzi o pracę, coś mi padło do oka, mój włos. Jeżeli chodzi o pracę, no to przecież nie wejdziesz i powiesz cześć, elo mordo, co tam szefo dzisiaj słychać, co będziemy dzisiaj porabiać, nie? No to jest <laughs> nierealne. I tak analizując sobie ten temat przez ostatnie lata, można powiedzieć, i przez większość mojego młodego życia, doszłam do wniosku, że jest kilka takich elementów składowych, którymi chciałabym się z Wami po prostu podzielić. I tak, żeby być sobą, powinniśmy uświadomić sobie, że nie potrzebujemy innych osób do tego, żeby czuć się kompletnie. I powiem Wam, że ja chyba mam z tym jakieś problemy, bo teraz jak jest ta cała izolacja i tak dalej, nie spotykamy się ze znajomymi, to zaczęłam gasnąć, zaczęłam dziczeć, można powiedzieć, i zastanawiam się, jak to będzie wyglądało później, bo zauważyłam, że ja naprawdę potrzebuję ludzi, żeby jakoś tam rozkwitać, żeby czuć się sobą, żeby wymieniać tą pozytywną energię między ludźmi, prawda? I teraz, gdy nie ma tych znajomych, łapczywie zaczęłam szukać innych. Zaczęłam pisać do ludzi z internetu. Założyłam sobie profil nawet na pewnych portalach społecznościowych z zaznaczeniem, że szukam osób do rozmowy, tylko do rozmowy. Tak więc reasumując, czułam się sobą i faktycznie czuję tą esencję bycia sobą, gdy jestem wśród innych ludzi, gdy mogę się wymieniać tą taką pozytywną energią. Mogę powiedzieć, że jednak nad tym pracuję i po prostu staram się faktycznie nie uzależniać tego, jak sama ze sobą się czuję, od tego, czy otaczam się aktualnie wianuszkiem osób, czy niekoniecznie. Tak jak powiedziałam, pracuję nad tym. Dużo dają mi ćwiczenia i to, że po prostu zaczęłam coś robić dla siebie. Nie tylko, żeby tą energię pozytywną przelewać między innych ludzi, ale też, żeby <clears throat> ta pozytywna energia faktycznie skupiała się też we mnie, na mnie, żeby być samemu dla siebie, takim przyjacielem, jaka potrafię być dla innych. Fakt jest taki, że mamy tylko jedno życie i fajnie by było przeżyć je w takiej miłości do siebie. Kolejny punkt to będzie akceptacja siebie i dokładnie takim, jakim się jest. Owszem, jeżeli coś nam się w sobie nie podoba, typu, nie wiem, nasza sylwetka pozostawia wiele do życzenia, to wtedy faktycznie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć się za ćwiczenia. Tak samo jak mi zaczęło po prostu przeszkadzać to, że moja waga cały czas rosła i rosła, a moje proporcje dosyć dziwacznie się <laughs> zmieniały w taki sposób, którego ja niekoniecznie chciałam, żeby tak to wyglądało u mnie, nie chciałam w ten sposób wyglądać, dlatego po prostu wzięłam się za te ćwiczenia. Powoli będę wdrażać jakąś tam dietę, ale to jeszcze z tym kiepsko. Kiedyś o wiele bardziej przejmowałam się swoim wyglądem. Szczególnie okres dojrzewania dał mi w kość, kiedy to wiadomo, moje ciało się zmieniało z takiego dziecięcego na kobiece, z tym, że jeżeli chodzi o moje kobiece ciało, te początki takie, no to to było takie patyczkowate i miałam takie aż krzywe nogi od tego, że byłam po prostu zbyt chuda. Tak, na 1,73 m ważyłam chyba 50 kilo, 55 kilogramów dokładnie, tyle co pamiętam. I wiem, że niektóre osoby w takich proporcjach wyglądają bardzo dobrze, jednak u mnie to się totalnie nie sprawdzało. Wyglądałam naprawdę jak wygłodzona kobieta, która przed chwilą wróciła, nie wiem, z wojny. <laughs> Tak więc jeżeli chodzi o mój okres dojrzewania, to właśnie w ten sposób wyglądał. Już nawet czytałam pewne fakty o dysmorfofobii, czyli nienawiści do swojego ciała. I w tamtym momencie faktycznie miałam wrażenie, że mogę nienawidzieć tego, jak wyglądam. Jednak mam wrażenie, że z biegiem czasu dużo rzeczy po prostu zaczęłam zlewać, stały mi się obojętne albo po prostu je pokochałam. Mam wrażenie, że faktycznie dużo zrobiły też ćwiczenia, dużo zrobiła joga, medytacja, no i takie Takie powtarzanie sobie, że wcale nie muszę przypasować się do żadnego kanonu, który obecnie istnieje w świecie. Nie muszę i nikt tego nie musi robić. Każdy może wyglądać dokładnie tak, jak chce, o ile to nie sprzęża się z jego negatywnym stanem zdrowotnym. Trzeci bardzo ważny podpunkt, którego przeanalizowałam sobie tak dogłębnie dopiero ostatnio, i to jest wybacz sobie swoje przeszłe błędy. Wybacz sobie swoje błędy, które popełniłeś w przeszłości. Zauważyłam, że każdy z nas ma jakieś tam postrzeganie na samego siebie, wyobrażenia o samym sobie, które niekoniecznie może pokrywać się z rzeczywistością. I mam tutaj na myśli na przykład nigdy nie pocałuję się na pierwszej randce, nigdy nie prześpię się z nikim na pierwszej randce, nigdy nie prześpię się ze swoim szefem na przykład, żeby mieć z tego jakieś profity. A potem dochodzi do takiej sytuacji typu, nie wiem, spotykasz się po raz pierwszy z facetem, który cię totalnie pociąga, no i trafiacie do łóżka, a potem się okazuje, że jednak nic z tego. Można powiedzieć, że to był twój błąd, że zaufałaś komuś takiemu, komu się nie powinno, mimo że wszystko sprowadzało się do... mimo że wszystko świadczyło o tym, że wszystko będzie w porządku, nie? Tak więc to może być błąd. Nie wiem, no może dla niektórych to nie jest błąd, tylko jakaś tam życiowa lekcja i tyle, tak? To nie jest może życiowy błąd. Jednak takim błędem może faktycznie wydawać się to, że na przykład przespałeś się ze swoim szefem, myśląc, że będziesz mieć z tego jakieś profity, może jakiś awansik albo coś w tym stylu, może utrzymanie stanowiska, kto wie. A potem się okazało, że szefo tylko mydlił ci oczy i twoja umowa się kończy i zostałeś wykorzystany i już więcej <laughs> i już nie więcej od ciebie niczego nie oczekuje, tak? Wszystko dążyło do jednego, ale wtedy możesz czuć się jak osoba, bo tak wiadomo, tak się przyjęło w społeczeństwie, że jeżeli prześpisz się z kimś na pierwszej randce albo prześpisz się ze swoim szefem, cokolwiek, nie wiem, teraz mam po prostu takie dwa pomysły w głowie, pewnie wy możecie sobie wymyślić jakieś inne. Potem następuje takie stygmatyzowanie danej osoby, bo jak mogła ta kobieta zrobić coś takiego na pierwszej randce, albo jak mógł ten facet zrobić coś takiego na pierwszej randce, tak? I wtedy jest takie powiedzenie, że a, no sam się o to prosił, albo coś takiego, tak? Że no jest jakimś tam dziwkarzem albo dziwką. <laughs> Nie, nie, nie. Fakt jest taki, że jedna taka sytuacja wcale z ciebie nie czyni jakiejś tam konkretnej osoby. Po prostu każdy z nas popełnia błędy, dosłownie każdy i nawet ten twój idol, którego masz w głowie, on też popełniał totalne, wielkie błędy w swojej młodości albo po prostu we wcześniejszym życiu, których on żałuje. Nikt nie jest idealny i trzeba o tym wiedzieć i naprawdę wybaczyć sobie te swoje przeszłe błędy które mogą zaważyć o twojej samoocenie. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby wyciągnąć wnioski i postarać się nie popełniać drugi raz już tego samego błędu. Kolejny podpunkt to celebruj czas, jaki spędzasz w swoim własnym towarzystwie. Gdy jesteś sam ze sobą, zrób dla siebie coś dobrego, coś, co kochasz. Uwielbiasz kakałko? Zrób sobie kakałko, siądź sobie na kanapie i pomimo tego, co dzieje się negatywnego w twoim życiu, staraj się dostrzegać te pozytywy w czasie tego twojego faktycznie wolnego czasu, którego spędzasz sam ze sobą. Osobiście ostatnio nie mam zbyt wiele czasu dla siebie, jednak staram się go znajdować w takim kontekście, że robię coś, nie wiem, gotuję obiad, albo sprzątam, albo zajmuję się Andrzejem i noszę słuchawki, na których słucham czegoś pozytywnego, na przykład vlogi, tysiologii, <laughs> albo jakieś inne kanały typu TEDx, albo jakieś tam samorozwojowe. Lubię słuchać takiej nawet coachingowej gadki, żeby poczuć się ze sobą po prostu dobrze. I zastanawiam się też, jak wy podchodzicie do gadki coachingowej. Czy to jest takie totalne zło, tak jak wszyscy mówią, czy może wam coś w tym pomaga? Ja na przykład na studiach bardzo na tym polegałam i przed egzaminami, na przykład jak się uczyłam do egzaminów, czy tuż przed nauką, faktycznie włączałam sobie jakiegoś tam czarnoskórego pana, który mnie motywował do tego, żeby cokolwiek zrobić ze sobą i żeby wpłynąć na ten swój sukces. <laughs> I to mi naprawdę pomagało, a jeżeli coś jest głupie, a działa, no to wcale nie jest głupie ostatecznie, tak? <laughs> Powracając do tematu, celebruj czas z samym sobą, weź sobie kąpiel, poczytaj ulubioną książkę, poświęć jakiś ułamek swojego dnia na to, żeby faktycznie docenić samego siebie i podkreślać te swoje zalety i to, co lubisz w danym dniu, czy w sobie. I przez te kilka chwil bądź dla siebie takim naprawdę bardzo dobrym przyjacielem. Piąty punkt to już coś czuję, że o tym nawet wspomniałam wcześniej, ale piąty punkt brzmi: nie tylko ty masz wady. I to jest fakt, nie tylko ty masz wady i musisz o tym pamiętać w towarzystwie. Osoba, z którą rozmawiasz, która wydaje ci się naprawdę taka przebojowa, pewna siebie i chciałbyś być taką osobą, podziwiasz ją po prostu za to, wiedz o tym, że ona też ma jakieś tam swoje wady i wcale nie jesteś gorszy od tej drugiej osoby. Absolutnie nie jesteś. Naprawdę trzeba uświadomić sobie, że przebywając z innymi osobami wszyscy jesteście równi. Naprawdę. Wszyscy jesteście ludźmi, wszyscy macie dokładnie takie same uczucia i każdy z was zasługuje na szacunek. Ty też. Więc postaraj się w towarzystwie nie patrzeć na siebie jako ten, który ma mnóstwo wad, tylko wyobraź sobie, że inni po prostu też je mają, bo taka jest prawda. Pamiętaj też o tym, że każdy z nas ma tendencję do wyolbrzymiania swoich wad i masz wrażenie, że wszyscy je widzą, a to nie jest prawda, bo najczęściej to wygląda w ten sposób, że w twojej głowie to jest tak bardzo wyolbrzymione, że Nie ma absolutnie pokrycia z rzeczywistością. Szósty podpunkt. Twoje talenty. Talenty, czyli to, w czym jesteś dobry. I nie mówię o tym, że musisz mieć, nie wiem, szóstkę z rzeźbiarstwa, albo z plastyki, albo ze sztuki, albo być jakimś, nie wiem, zarąbistym mówcą motywacyjnym, bo masz do tego świetny talent. Nie! Możesz być po prostu śmieszkiem, wprowadzać dobrą atmosferę do zespołu, do grupy ludzi, do grupy swoich znajomych. Robisz pyszne drinki albo super sprawdzasz się w kuchni, twoje potrawy są magnifique. A może jesteś po prostu szybki i zwinny, albo masz dobry refleks, szybko się uczysz, albo jesteś ambitny i zdeterminowany, żeby coś w swoim życiu zmieniać. Każdy z nas ma jakieś tam zdolności i swoje talenty i trzeba je podkreślać w sobie, bo mamy tendencję do tego, żeby umniejszać w sobie to, co dobre, a wyolbrzymiać w sobie to, co jest złe. Podkreślaj w sobie to, z czego jesteś w sobie zadowolony, z czego jesteś dumny, bo każdy z nas ma jakieś zdolności mniejsze albo większe, ale kim jesteśmy, żeby oceniać, które jest lepsze, a które jest gorsze, tak? Dla jednego coś jest lepszą zdolnością, dla drugiego gorszą i tyle. Można powiedzieć, że w większości sytuacji to jest dosyć indywidualna sprawa, jak podchodzimy do oceny czyichś zdolności. I teraz taki bonusik od neurobiologów, jak być szczęśliwym. To odkryłam dopiero ostatnio i mam zamiar to wdrożyć. Chciałabym się z Wami tym podzielić, bo być może komuś z Was też to pomoże. Uwaga! Jak być szczęśliwym? Neurobiolodzy mówią, że jeżeli chcesz być szczęśliwym człowiekiem, musisz się zaangażować, bo twój mózg nie zrobi tego sam. Jednym ze sposobów na to jest koncentrowanie się na pozytywności. Dlaczego? Bo koncentracja i rozmyślanie o pozytywnych empiriach zmieniają mózg dokładnie tak samo jak pozytywne doświadczenia, czyli rozwijają i utrwalają sieci neuronowe związane z pozytywnością. Pozytywne stany umysłu zaś na różne sposoby przekształcają się w pozytywne i dobre cechy charakteru. Naukowcy stwierdzili, że jeśli przez 20 sekund skupisz się na wrażeniach, emocjach i uczuciach towarzyszących pozytywnemu doświadczeniu, a nie przejdziesz nad pozytywnym doświadczeniem do porządku dziennego zgodnie z tendencją zapisaną w naszym mózgu, to mózg stworzy grupę połączeń neuronowych związaną z tym pozytywnym doświadczeniem i stanie się bardziej wrażliwy na pozytywne sytuacje i docenianie siebie, co zacznie skutkować większą wiedzą na temat swoich silnych stron, które już masz, wzmocnieniem ich i wytworzeniem pozytywnych cech w tobie. Twoje zadanie polega więc na zaprzestaniu zasilania starych obwodów, które wzmacniają twoje lęki i złość, a w zamian skupienie swojej uwagi na nowych, pozytywnych połączeniach nerwowych. Na szczęście masz możliwość zrobienia tego.
Powiem wam, że dla mnie to jest
Rewolucja! Mogę powiedzieć, że to jest dla mnie rewolucja, bo naprawdę wystarczy ćwiczyć codziennie 20 sekund, żeby faktycznie w twojej głowie powstały nowe połączenia nerwowe, które pomogą ci pokochać samego siebie.
Niesamowite to jest i naprawdę chciałabym to przetestować. I zachęcam Was do tego, żebyście i Wy spróbowali, no bo co macie do stracenia? To jest tylko 20 sekund dziennie, chociaż to można, myślę, wydłużyć na troszkę więcej, no bo czemu nie kochać siebie dłużej niż 20 <laughs> sekund dziennie? Dziękuję Wam bardzo za uwagę, to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że nie było zbyt dużo takich przeszkadzaczy naturowych, a jeżeli już były w postaci śpiewających ptaszków, to mam nadzieję, że to Wam się bardziej podobało niż nie. Tak. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa! Jak ładnie zapachniało bzami, jejku. Ale jest super dzisiaj, naprawdę jest świetna pogoda.